Hej dziewczyny, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na nietypowy vlog, bo będzie nietypowy vlog, nietypowy filmik, ponieważ będzie to właśnie vlog i będzie to vlog o komentarzach na YouTubie, a mianowicie o tym, co wywołało u mnie takie pole do rozmyśleń, że tak powiem, ponieważ zauważyłam, że w moim zachowaniu jest coś takiego jak strach przed wyrażaniem swojego zdania na YouTubie, właśnie w komentarzach, gdyż to zdanie nie zawsze może się zgadzać ze zdaniem innych i wywołać po prostu jakąś tam burzę. Więc może po prostu zacznę od początku, co i jak i skąd to się wzięło. Jak widzicie, znowu jestem przeziębiona. Byłam 2 tygodnie temu chora i chorowałam 2 tygodnie, naprawdę porządnie. I znowu to samo, ale to już nie o tym. Tylko może zacznę po prostu o tym filmiku, o tym temacie. Zaczęło się to mianowicie od tego, że ja oczywiście nie jestem tylko twórcą YouTube'a, ale też regularnym widzem. Mam kanały, które subskrybuję i które często oglądam. I no wiecie, po prostu oglądałam pewien kanał i kompletnie stwierdziłam, że no nie zgadzam się ze słowami, które akurat w jakimś tam momencie wypowiedział dany twórca YouTube'a, YouTuber. I mówię tak, zazwyczaj jeśli chodzi o to, że piszemy te komentarze, tak według mnie jest, to zazwyczaj jest to, komentarze pisane są w takich skrajnych emocjach, czyli jak się z czymś utożsamiamy albo z czymś się kompletnie nie zgadzamy. Mi się wydaje, że właśnie te dwa zachowania wywołują taki bodziec do napisania tego komentarza. No i akurat tutaj w moim przypadku było to coś, z czym ja się kompletnie nie zgadzam i chciałam ten komentarz napisać, wręcz po prostu ja już miałam ręce na klawiaturze, ale za chwilę sobie myślę, nie. Ja napiszę ten komentarz, no to albo zostanę źle zrozumiana i ten youtuber, którego oglądam, no po prostu, no może nawet nie tyle, że mi coś powie, ale stwierdzi, że no nie wiem, że ja go nie lubię albo coś, a to po prostu było wręcz przeciwnie. Ja chciałam pomóc i napisać swoje zdanie, albo pod moim komentarzem będzie fala hejtu tych właśnie widzów tego tego youtubera, zostanę skrytykowana, po prostu zrównana z ziemią. Więc stwierdziłam, że dam sobie spokój, że nie będę nic takiego pisać, bo nie ma sensu po prostu, żeby, no nie chcę budzić takich jakichś tam emocji, ani jakiegoś większego zainteresowania, żeby mój komentarz po prostu budził, więc stwierdziłam, że dam sobie spokój. No ale przeglądałam te komentarze wszystkie. No i zobaczyłam jeden komentarz, który był po prostu żywcem wyjęty mi z ust. I mówię tak, a no to zobaczę sobie, co pod tym komentarzem jest napisane. No i oczywiście krytyka, fala hejtu, jak tak możesz mówić, nie znasz jej, to, tamto, siamto, no w ogóle, no ale kurczę, no wyrażamy swoje zdanie, to chyba nie jest nic złego. Na to, no każdy powinien być przygotowany, kto zakłada kanał, no ale widzowie też muszą być, no jacyś tacy, no sprawiedliwi do tego wyrażania zdania, to znaczy muszą też akceptować no każdą opinię. Nie mówię, że mają akceptować hejt, ponieważ ja tutaj mówię o wyrażaniu zdania, które nie zawsze jest pochlebne, ale które nie jest niemiłe, które nie jest, no nie wiem, no może nie brutalne, ale takie, no wiecie, no nie zawiera jakichś wulgaryzmów, ani nic takiego skierowanego do twórcy YouTube'a, tylko po prostu wyraża zdanie, które nie zawsze jest pozytywne. No i te zdanie właśnie zostało skrytykowane, oczywiście tak jak myślałam. I tyle. Więc no powiem Wam, że ja jestem w szoku, jak to działa, ale co do tego właśnie, do takich argumentów głupich, że no nie wiem, Ty nie możesz wyrażać zdania, przecież Ty je nie znasz. Ja zazwyczaj oglądam, szczerze mówiąc, no nie oglądam takich jakichś vlogów makijażowych ani nic, tylko lubię vlogi, taki lifestyle po prostu z życia dziewczyn, bo przeważnie dziewczyny oglądam, z życia dziewczyn i myślę, że rzeczywiście może osoba twierdzić, że słabo się zna, jak można poznać kogoś z 15 minut vloga, z 20 minut vloga, no tak, no pewnie tak jest, że no z 15 minut vloga, jednego vloga nic nie wywnioskujemy, ale gdy oglądamy go już rok, dwa, myślę, że naprawdę można wiele, wiele dostrzec, można poznać tą osobę na tyle dobrze, aby ten komentarz po prostu móc napisać. Ja nie jestem za tym, ja tutaj mówię o vlogach, konkretnie o takich vlogach, o problemach, które gdyby pojawiają się z tokiem naszego życia. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. Po prostu te problemy, jeżeli już się pojawiają, są spowodowane tym, jak przebiegało nasze życie dotychczas i wcześniej.
Więc tutaj może napisać moim zdaniem tylko osoba, komentarz, tylko osoba, która ogląda ten kanał już dosyć długo i tutaj chodzi mi o rok, dwa, wtedy jak gdyby mamy takie, no takie nieformalne prawo moim zdaniem wyrazić to swoje zdanie, jeśli ono nie jest pochlebne. I możemy to czymś tam potwierdzić, że tak, tak robisz i raczej powinnaś to zmienić. Więc chodzi tutaj mi o to i myślę, że tutaj głupie argumenty, że ty jej nie znasz, jeżeli oglądamy ten kanał już dłuższy czas, nie mają miejsca. Pewnie, że nie chodzi mi tutaj o to osoby, które widzą raz filmik i po prostu krytykują z góry na dół, ale chodzi mi tutaj o takie osoby, które już naprawdę dłuższy czas kanał oglądają. I tutaj może jeszcze odniosę się do tego, czy rzeczywiście lepiej jest dawać te komentarze niepochlebne, czy lepiej nie. Ja powiem Wam, że szczerze mówiąc, wydaje mi się, że lepiej jest no, jednak napisać tą prawdę, bo takie komentarze, wiecie, pozytywne, które dostajemy, one zazwyczaj nas głaszczą po głowie i tak naprawdę prócz dobrego humoru, który nam się poprawi w dzień, nic nie wnoszą do naszego życia. Zaraz o nich zapominamy i po prostu żyjemy dalej. A takie negatywne, no myślę, że na początku jest takie zderzenie ze ścianą jednak, ponieważ takie negatywne nie zawsze budzą w nas, znaczy nigdy nie budzą w nas dobrych emocji. Może tam niekiedy, ale przeważnie są to jakieś tam negatywne emocje i na początku się ich w ogóle wypieramy, no buntujemy przed nimi, bo ja miałam kilka takich, z którymi się nie zgadzałam i no potem sobie właśnie to tak, takie właśnie negatywne komentarze zostają w naszej pamięci na dłużej i myślimy o nich, zastanawiamy się i potem z takiego okresu buntu przychodzi taki okres przemyśleń, a może jednak to prawda, a może jednak bym spróbował. I nie zawsze są to komentarze i rzeczy, które działają na naszą korzyść, ale czasem może się okazać, że naprawdę byłyby nam bardzo pomocne i pomagają nam się przede wszystkim rozwijać. Bo jak wiecie, nasza wiedza youtuberów jest naprawdę, no nie jest jakaś tam większa, ani nie wiem, jakieś tam, no nie wiem, no po prostu nie jest większa niż wiedza naszych widzów, bo wiedza widzów czasami po prostu jest tak ogromna w porównaniu do naszej wiedzy, że już wiele razy, wiele dziewczyn tłumaczyło mi różne sprawy, jeśli chodzi o kosmetyki i naprawdę były to bardzo, bardzo pomocne porady. Więc tak.
Ja, tak jak mówię, jestem za pisaniem tych pozytywnych, niepochlebnych komentarzy, ale z jednej strony powiem Wam, że we mnie są takie dwie strony, bo jedna jest taka bardzo wrażliwa, która raczej twierdzi, że nie chce tego napisać, bo nie chce skrzywdzić tej osoby, bo może po prostu no zrobić jej się przykro, może no nie chciałabym, żeby odebrała ten komentarz źle i potem, nie wiem, no czuła się z tym źle. A z drugiej strony jestem już na tyle dorosła, że raczej nie obchodzi mnie zdanie innych, co pomyślą o tym, że ja napisałam taki komentarz. Więc widzicie, to są takie po prostu dwie strony, które się tak wewnętrznie u mnie biją i która nie może się zdecydować, jak powinnam robić. Aczkolwiek jestem coraz bardziej do tego, żeby pisać to wszystko, co myślę, ponieważ takie komentarze naprawdę pomagają nam się rozwijać. Więc tak, myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o ten temat komentarzy, które nie zawsze są pozytywne. Dajcie mi znać, bo jestem naprawdę bardzo ciekawa, czy Wy piszecie komentarze niezależnie od tego, co myślicie, czy po prostu, no wiecie, macie gdzieś, co kto o Was pomyśli, ale Wy piszecie to i to Wam po prostu się należy, bo macie prawo napisać ten komentarz. I czy jesteście zadowoleni, może zainteresowani takimi właśnie poruszaniem takich tematów na moim kanale, taki właśnie, co akurat w danym momencie mnie trapi. Jestem ciekawa, co Wy myślicie na ten temat. Oczywiście czekam na Wasze opinie, bo naprawdę bardzo, bardzo mnie to interesuje, a ja się dzisiaj z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!